Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Módlmy się. Boże, ucieczko nasza i mocy, Ty jesteś źródłem pobożności. Wysłuchaj pokorne modlitwy swojego Kościoła i spraw, abyśmy otrzymali wszystko, o co Cię z ufnością prosimy, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Ach, Ojcze pełen litości, spojrzyj na owe dusze, co cierpią za swoje złości, wielkie znosząc katusze, ponosząc czyśćcowe męki, długi swe spłacać muszą. Niech nasze modły i jęki Twoje serce poruszą. Patrz, Ojcze nasz miłosierny, na ołtarza ofiarę, którą Ci składa lud wierny, i skróć czyśćcową karę. Spojrzyj na konającego Jezusa Twego Syna. Przez gorzką niech mękę Jego zniknie kaźni przyczyna.
W tym miejscu pragniemy ogarnąć naszą modlitwą wszystkich tych, którzy zginęli w tak zwanej zbrodni pomorskiej dokonanej przez Niemców. Pragniemy ogarnąć modlitwą tych wszystkich, którzy ulegli jakimkolwiek terroryzmom, przemocy, wojnie. Chcemy ogarnąć tych wszystkich, którzy zginęli z rąk naszych wyzwolicieli, czego symbolem jest grób tutaj w pobliżu siostry Adelgund. Pragniemy objąć modlitwą tych, którzy zginęli w czasach stalinowskich, wszystkich tych, którzy walczyli o naszą wolność na różnych frontach, w różnych okolicznościach i których groby są rozsiane po całym świecie.
Módlmy się również za tych zmarłych, których groby znajdują się na tym cmentarzu, tych, którzy pochowaliśmy niedawno przed rokiem i znajdują się gdziekolwiek na świecie, zwłaszcza poległych przez wszystkie wojny. Panie Jezu, Ty umarłeś na krzyżu, aby przywrócić wszystkim utracone życie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, Ty przyjdziesz sądzić, nagradzać żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, Ty przygotowałeś swoim wiernym mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj wszystkim naszym zmarłym udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią, abyśmy mogli oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci na nich.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci na nich.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci na nich.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Niechaj im świeci.
Się na tym świecie, nie tu mój trwały dom, niebiosa potem wiedzie, wszak ma ojczyznę swą, tu dni pielgrzymki pędzę, tam się zakończy znów i w szczęściu wszelką nędzę ukoi Pan Bóg mój. Bo Bóg radością moją, zbawieniem chce mi być i łaskę da mi swoją. W niebiosach wiecznie żyć, tam będę już bez końca, ze szczęścia zdroju pił i będę na kształt słońca.
Módlmy się za naszych zmarłych rodziców i przodków. Panie Jezu, Ty narodziłeś się z Maryi Dziewicy, by każdego człowieka obdarzyć życiem wiecznym. Zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Chryste, Ty uświęciłeś życie rodzinne w Nazarecie. Zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Panie, Ty obiecałeś wieczne mieszkanie w niebie wszystkim, którzy do Ciebie należą. Zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie, Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Boże, Ty kazałeś nam czcić ojca i matkę. Zmiłuj się nad naszymi zmarłymi rodzicami. Odpuść im grzechy i nagradzaj ich trudy, a nam pozwól oglądać ich w radości światła wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Wieczny
Odpoczynek
Racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
wieczny
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im
Świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Ciesząc się z tak pięknej pogody i radując się ze spotkania z najbliższymi żyjącymi, jak również z tymi, którzy odeszli na drugą stronę życia, przechodzimy do sprawowania Najświętszej Ofiary. Modlitwy na cmentarzu komunalnym rozpoczną się o godzinie czternastej. Tego spokojnie wszyscy zdążymy, którzy mamy tam również groby swoich najbliższych. Ofiarę mszy świętej ksiądz Wojciech sprawuje za świętej pamięci Marię Reszka, Kazimierza Orłowskiego w rocznicę śmierci. Ksiądz Arkadiusz ofiarę mszy świętej sprawuje świętej pamięci Kacpra Radomskiego, prosząc dla niego o łaskę nieba. Ksiądz Patryk modli się za świętej pamięci Józefa, Irenę, dziadków i zmarłych z rodziny Bartel i Meger. Ja tę ofiarę mszy świętej sprawuję za wszystkich wiernych zmarłych z naszej wspólnoty parafialnej, za wszystkich spoczywających na tym cmentarzu. Zgromadziliśmy się wokół ołtarza Jezusa Chrystusa, by On napełnił nasze serca swoją mocą. W Ewangelii usłyszymy, że uczniowie wystraszeni po śmierci Pana Jezusa, zdążający do Emaus, nie potrafili rozpoznać Jezusa. My również często w życiu się gubimy. Niby wiemy, co od nas oczekuje Bóg, a jakżeż bardzo trudno naprawdę postępować tak, jak On tego od nas oczekuje. Prośmy Boga, by otworzył nasz umysł, nasze serce, nasze oczy, nasze uszy, byśmy potrafili zrozumieć, czego Bóg naprawdę od nas na tym świecie oczekuje, abyśmy bezpiecznie mogli dojść do naszej Ojczyzny w niebie.
Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry. Dzisiaj możemy usłyszeć w Ewangelii historię uczniów, którzy są najzwyczajniej w świecie rozczarowani. Oni uciekają z Jerozolimy. Dlaczego? Bo się rozczarowali. Kiedy faktycznie Chrystus jakby towarzyszy im i w pewnym momencie zadaje im pytanie, o czym tak rozprawiacie ze sobą, to dosłownie jakby czara goryczy w tym momencie się wylewała. Ty chyba jesteś jedynym, który nie słyszał, co się w tych dniach stało z Chrystusem Nazarejczykiem. A myśmy się spodziewali.
Pewnie się spodziewali, mieli plany. Mistrz, Mesjasz, nowy król nadejdzie faktycznie z armią, będzie nowa Jerozolima, wyrzucimy synagogę, arcykapłanów, wyrzucimy Rzymian, odnowimy synagogę, będą znaki, będą cuda, wszystko tak, jak zapowiadali prorocy. A tu? A tu się pojawił Wielki Piątek. Tu się pojawił grób. Trzeba było uciekać, bo wszyscy się okazali, że trzy lata chodzili z Chrystusem, a jednak no, przestraszyli się śmierci, bo bali się, że teraz i oni będą musieli pójść na krzyż z Chrystusem. A myśmy się spodziewali. A myśmy się spodziewali, że nasi zmarli jeszcze żyć będą. A myśmy się spodziewali, że jednak ten rak tak szybko nie zabije. A myśmy się spodziewali, że jak będzie dzisiaj wracał samochodem, to dojedzie do domu. A myśmy się spodziewali, że nasze dziecko zobaczy naszą śmierć. A okazało się, że my zobaczyliśmy jego. A myśmy się spodziewali. Przy naszych grobach, jak tu jesteśmy, ile jest w nas rozczarowań. Ile rozczarowania z powodu śmierci, której nie chcieliśmy, której nie planowaliśmy. Mieliśmy inne marzenia. Jeszcze tyle rozmów, tyle spotkań. Jeszcze miało być tyle pocałunków, jeszcze tyle miejsc do zobaczenia. Jeszcze miało być tyle osób, które gdzieś mieliśmy po drodze zobaczyć. Jeszcze mieliśmy takie plany. A myśmy się spodziewali. I być może nawet tutaj z takim rozczarowaniem do Pana Boga. Panie Boże, jak? Myśmy się spodziewali. Miało być inaczej. I co odpowiada Chrystus? Dwójce uczniów, którzy zmierzają do Emaus. O nierozumni! Jakże nieskore są wasze serca. Jak łatwo grób, jak łatwo Wielki Piątek naszego życia, jak łatwo doświadczenie śmierci potrafi nam odebrać rozum i ocenę sytuacji. O nierozumni, jakże nieskore są wasze serca. Dlaczego nie widzicie, co się stało? I co rozpoczyna Chrystus? Jezus rozpoczyna logoterapię. On zaczyna leczyć ich słowem. Cała droga, która już teraz zajmie im do Emaus, to, to praktycznie połowa dnia, polegała tylko i wyłącznie na tym, że Jezus odwołuje się do Starego Testamentu, do pism, do proroctw, do wydarzeń, które miały miejsce, do psalmów. I sami uczniowie mówili, czy serce w nas nie pałało, jak On to nam mówił? Ale w którym momencie wszystko okazało się jasne? W czasie Eucharystii. Podczas łamania chleba, kiedy zasiedli do stołu, kiedy faktycznie Chrystus zaczął mówić modlitwę błogosławieństwa, kiedy zaczął łamać chleb, tam rozpoznają Chrystusa.
Dzisiaj, kiedy faktycznie gromadzimy się na naszych cmentarzach, kiedy jesteśmy na naszym cmentarzu parafialnym, też gromadzimy się wokół ołtarza. Też gromadzimy się wokół Chrystusa, żeby łamać chleb. Bo to właśnie Eucharystia staje się dla nas kluczem relacji nie tylko z Jezusem, ale także z naszymi bliskimi zmarłymi. Jeśli nasi zmarli, nasi święci są w Chrystusie, to przyjmując Chrystusa na tym ołtarzu, ja się nie tylko spotykam z Nim, ale również z nimi. To już, to już jest inna relacja. To już może nie jest ta relacja, której byśmy chcieli tu na ziemi. Tej bliskości, tego pocałunku, tych kawałów, tych żartów, tych podróży, tych wyjazdów. Ale tak samo jak oni za życia przyjmowali Eucharystię i tak samo jak my to teraz robimy, my ciągle jesteśmy w komunii. Nasi zmarli są. I my możemy ich spotkać w zupełnie inny sposób. Ale możemy ich spotkać na Eucharystii. Bo dzisiaj my nie chcemy manifestować śmierci. My tu nie jesteśmy tylko po to, żeby myśleć o zmarłych. Jesteśmy tu po to, żeby za nich się modlić i żeby z nimi się spotkać. I nawet znaki i symbole, którymi się posługujemy. My nie jesteśmy na nekropolii. Nekropolia to jest miasto zmarłych. My jesteśmy na cmentarzu. Cementaroj to jest miejsce, gdzie się czeka. Te groby czekają na to, aby stały się puste. To jest miejsce wyczekiwania. Tu jeść, tu się nie odwiedza zmarłych. Tu się na nich czeka. Na spotkanie w zmartwychwstaniu ciał. My idziemy z krzyżem nie ze znakiem śmierci, ale ze znakiem życia, w którym my wierzymy, że też zmartwychwstaniemy i nasi bliscy zmartwychwstaną. My dzisiaj manifestujemy życie, zapalając światło i te kwiaty, kiedy stawiamy. Światło ma być znakiem naszej nadziei w to, że oni zmartwychwstaną. Kwiaty są symbolem życia. Chrystus był pochowany w grobie. Jeśli dzisiaj robimy tylko wyścig zbrojeń, kto więcej postawi, kto ładniej ustroi, to to jest bez sensu. To jest głupie. Ale jeśli z tego wynika nasza wiara w zmartwychwstanie i w życie wieczne, to Bogu niech będą dzięki. Moi bliscy znajomi, Bożena i Michał, których poznałem pracując w Kartuzach, pracowali z nami przy weekendach dla narzeczonych. Wspaniałe małżeństwo, cudownie z nimi się rozmawiało, pracowało i było i, i zawsze Michała wspominam w bardzo ciepły sposób. Michał już odszedł do Pana w czasie, kiedy panowała pandemia COVID. Nikt się nie spodziewał.
Zdrowy, silny mężczyzna, pracujący, inteligentny, dbający o siebie. Kiedy zaczął się gorzej czuć w czasie pandemii, wszyscy myśleli, no tak, tylko pewnie jakieś przeziębienie, może jakaś chwilowa słabość. W dwa dni znalazł się w szpitalu, w trzy dni znalazł się na ojomie. Czwartego dnia informacja, że Michała już nie ma. Bardzo przeżyliśmy wszyscy tą śmierć. Ale do dzisiaj pamiętam świadectwo, jakie właśnie dawała Bożena. Ona dziękowała za swojego męża, ale co więcej, ona nie rozmawiała i nie mówiła z nami, jakby go nie było. Ale że on jest. Ona dziękowała za Eucharystię. Ona dziękowała swojemu mężowi, bo sama zobaczyła, że w czasie liturgii pogrzebowej jak wiele osób poszło do spowiedzi świętej. Właśnie pod wpływem tego, że zmarł Michał. Ludzie, którzy od lat nie byli w konfesjonale. Ona Michałowi dziękowała za to, że dzięki niemu ci ludzie mogli spotkać się z Chrystusem. My tu nie manifestujemy śmierci, tylko my tu manifestujemy życie. My się z nimi spotykamy nie po to, żeby ich wspominać, ale po to, żeby z nimi być. Nie jesteśmy na nekropolii, ale jesteśmy na cmentarzu, bo czekamy. Czekamy, aż to wszystko się spełni. Aż to, co zapowiedział Chrystus, a o czym mówi do nas Apokalipsa, stanie się udziałem naszych bliskich zmarłych i nas samych. I ta wiara niech dodaje nam nadziei. Niech ona jest odpowiedzią na ten ból i smutek, który często nam towarzyszy, kiedy żegnamy naszych bliskich zmarłych. Amen.
Modlitwy na cmentarzu komunalnym rozpoczną się dzisiaj o godzinie czternastej. Na cmentarzu parafialnym działa wolontariat, który pracuje przy szkole podstawowej numer trzy pod tytułem Pomagam, bo lubię. Prowadzi zbiórkę na utrzymanie cmentarza. Również po zakończonej mszy świętej rycerze Kolumba przy wychodzeniu z cmentarza będą zbierali ofiary. Wszystkim, którzy składają ofiarę na różne sposoby, składam serdeczny Bóg zapłać. Nie tajnię, że bardzo wielkim kosztem w utrzymaniu cmentarza jest chociażby sam wywóz śmieci. Jest to kwota po ludzku bardzo, bardzo duża, bo jest to około pięćdziesiąt tysięcy rocznie. Wszystkim, którzy wspierają cmentarz również ofiarami, składam serdeczny Bóg zapłać. Msza święta dzisiaj wieczorem o godzinie dziewiętnastej w Bazylice. Możemy skorzystać ze spotkania eucharystycznego. Bóg zapłać wszystkim za wspólną modlitwę, za skupienie, za to, że właśnie mogliśmy przez chwilę trwać przy Jezusie wspólnie tutaj na cmentarzu, tak licznie zgromadzeni, zgromadzeni. Niech dobry Bóg ma w swojej opiece nas wszystkich.